Cześć! Dziś jesteśmy w Passacie, gdzie wymieniliśmy radio na takie dedykowane do Volkswagena oparte o Androida. Jeśli radio jest dedykowane, to znaczy, że pasuje tu kształtem i to jest ta charakterystyczna, zaokrąglona konstrukcja. Dedykowane radio oznacza też, że są tutaj wszystkie kostki podłączeniowe i takie radio daje także możliwość odczytu niektórych danych z auta. Na przykład jeśli teraz zwiększamy obroty, no to widać to zwiększenie obrotów także na radiu. Ale radio będzie czytało też na przykład status drzwi. Oczywiście podstawa radia na Androidzie to przede wszystkim mapy Google na dotykowym ekranie wraz z wyszukiwaniem głosowym. A gdyby ktoś się nudził na przykład w korkach, to może odtwarzać filmy czy muzykę na przykład z YouTube'a. W Androidzie mapy Google można także minimalizować, tak jak teraz to widzicie. Na uwagę zasługuje tu też matryca tego radia. Zobaczcie, jak dobrze są tutaj nasycone kolory. Radio Android to także inne aplikacje, które tu można sobie zainstalować, na przykład Yanosik, Waze czy co tam sobie lubicie. Jest także zestaw głośno mówiący do rozmów. A jeśli jesteście zagorzałymi fanami marki z logo nadgryzionego jabłka, to mamy tutaj CarPlay, czyli taką wersję interfejsu pod iPhone'a i ten CarPlay działa w tym radiu bezprzewodowo. Plusem tego interfejsu jest też to, że jest on bardzo przejrzysty i nie ma tu nic niepotrzebnego czy rozpraszającego kierowcę. Rzecz oczywista, działa tu też sterowanie z kierownicy. Ta wersja radia nie ma fizycznych przycisków, dlatego ekran jest tu aż dziewięciocalowy. Ale mamy też wersję z fizycznymi potencjometrami i bocznymi przyciskami. Oczywiście wtedy jest to kosztem wyświetlacza, bo mamy tutaj ekran ośmiocalowy. Montowaliśmy takie radio w Touranie i wydaje się, że to też całkiem dobrze wyszło.
Wracamy jednak do Passata. Założyliśmy tutaj też kamerę cofania i to nie taką zwykłą, bo założyliśmy tu kamerę A H D, czyli taką o podwyższonej rozdzielczości i dość szerokim kącie widzenia. I to możecie łatwo zauważyć, bo na ekranie nam te linie po prostu się zakrzywiają i to właśnie z powodu szerokiego kąta kamery. Linki do pokazywanego tu sprzętu znajdziecie w opisie tego filmu, więc tam zajrzyjcie, a tymczasem do następnego razu.